W poniedziałkowy poranek dziewiętnastego sierpnia w jednej z miejscowości pod Warszawą doszło do poważnego wypadku na niestrzeżonym przejeździe kolejowym. Zderzyły się tam autobus podmiejski oraz pociąg warszawskiej kolei dojazdowej, W K D, jadący w kierunku stolicy. W wyniku tego dramatycznego zdarzenia kilka osób trafiło do najbliższych szpitali. Trwa ustalanie szczegółów wypadku. Zdarzenie miało miejsce około godziny czwartej pięćdziesiąt dziewięć rano na ulicy Marii Dąbrowskiej w Komorowie. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, kierowca autobusu nie ustąpił pierwszeństwa pociągowi W K D, który poruszał się prawidłowo od strony Grodziska Mazowieckiego w kierunku Warszawy. Według rzecznika Komendy Stołecznej Policji A S P Kamila Sobótki, zarówno kierowca autobusu, jak i maszynista pociągu byli trzeźwi w chwili wypadku. Na miejscu szybko pojawiły się służby ratunkowe oraz policja, które zabezpieczyły teren i rozpoczęły działania mające na celu ustalenie szczegółowych okoliczności zdarzenia. Informacja o zdarzeniu wpłynęła o godzinie czwartej pięćdziesiąt dziewięć. Do wypadku autobusu z pociągiem doszło na ulicy Marii Dąbrowskiej, przekazał w rozmowie z Interią A S P Kamil Sobótka z Komendy Stołecznej Policji. W mediach społecznościowych pojawiło się zdjęcie z miejsca zdarzenia. W wyniku wypadku na trasie W K D doszło do poważnych zakłóceń w kursowaniu pociągów. Ruch został wstrzymany na obu torach, co spowodowało opóźnienia i zmiany w rozkładzie jazdy. W K D poinformowała o wprowadzeniu ruchu wahadłowego na odcinkach Komorów, Warszawa Śródmieście oraz Grodzisk Mazowiecki Radomska, Podkowa Leśna Główna. Dodatkowo na odcinku Podkowa Leśna Główna, Warszawa Śródmieście uruchomiono zastępczą komunikację autobusową. Utrudnienia miały potrwać co najmniej do godziny osiem przecinek zero zero rano. Wypadek w Komorowie wstrząsnął lokalną społecznością, a także podróżującymi, którzy musieli zmagać się z utrudnieniami na trasie do stolicy. Niestrzeżone przejazdy kolejowe, na których dochodzi do takich tragicznych zdarzeń, od lat są przedmiotem dyskusji na temat bezpieczeństwa. Mieszkańcy i eksperci wielokrotnie zwracali uwagę na potrzebę zwiększenia zabezpieczeń na przejazdach kolejowych, zwłaszcza w miejscach o intensywnym ruchu. Policja kontynuuje śledztwo, aby wyjaśnić wszystkie okoliczności wypadku. Na podstawie wstępnych ustaleń można przypuszczać, że przyczyną zdarzenia był błąd ludzki. Kierowca autobusu, który nie ustąpił pierwszeństwa. Zdarzenie autobusu z pociągiem W K D w Komorowie pod Warszawą przypomina nam o konieczności zachowania szczególnej ostrożności na przejazdach kolejowych. Cztery osoby zostały ranne, a podróżni korzystający z W K D musieli zmierzyć się z poważnymi utrudnieniami.